Jak powiedzieć po francusku jestem bardzo zajęty, jestem bardzo zajęta?
Je suis prise.
Jestem zajęta.
Je suis débordée.
Jestem zajęta, jestem zawalona zadaniami.
J'ai une journée chargée.
Mam bardzo zajęty dzień.
Je suis surchargée de travail.
Jestem zawalona pracą.
Je suis indisponible.
Jestem niedostępna, nie ma mnie dla nikogo.
J'ai un emploi du temps chargé.
Mam bardzo zajęty harmonogram dnia.
J'ai du pain sur la planche.
Jestem bardzo zajęta, w dosłownym tłumaczeniu mam chleb na blasze.
J'ai un agenda bien rempli.
Mam bardzo wypełniony planer.
Je ne chôme pas.
Nie wypoczywam. Tutaj słówko z tej samej rodziny co,
Le chômage.
czyli bezrobocie.
J'ai de quoi m'occuper.
Mam czym się zająć. Nie brakuje mi zajęcia.